Jaska?
Miłosz.
Z okazji świąt lub czy tam Boże Narodzenie, Wigilia i te inne, życzę wam właśnie wszystkich wszystkiego najlepszego. I właśnie z okazji naszych świąt, co my przez już od bardzo dawna, już od dziecka do dzisiaj obchodzimy te święta. Więc życzę, właśnie życzę wam wszystkim spokoju, ciepła i dobrych ulubionych potrawów, jak pierogi, barszcze, jakieś tam pyszne rybki. Na pewno ktoś lubi rybki.
No i właśnie też dla, dla was życzę wszystkich właśnie wesołych świąt, żebyście mieli bardzo wspaniałe prezenty, na pewno macie jakieś swoje ulubione hobby, czyli niby jakieś osobowości, czyli niby interesowanie na granie na instrumencie, rysowanie, granie w sport, na pewno dostaliście jakieś perfektne prezenty.
A na pewno ciekawe, jaki wy dziewczyny dostaliście.
Oskar, weź nie kombinuj, ty idioto.
Ale kur... Eee. Mam nadzieję, że wszyscy dziewczyny, my na pewno byśmy na pewno dostaliście pewnie jakieś makijaże, jakieś kosmetyki, jakieś tam różne kostko, kobiece rzeczy. Eee. Ała.
Mam nadzieję, że na pewno dostaliście bardzo idealnych prezentów i żebyście mieli bardzo dużo zdrowia dla wszystkich, wiecie, zdrowia, uśmiechu, dla całej rodziny, dla waszej mamy, dla waszej taty, babci, dziadka, prababci, pradziadka, głównie całej rodzinie i na pewno waszych zwierząt. Na przykład jak ktoś nie ma mamy, czy nie ma taty, lub po prostu jak którejś z części rodziny nie ma, to i tak nadal niech wy, niech wy wszyscy by mieli bardzo ogromny uśmiech. Zamiast po prostu, po prostu smutek, odwrócony uśmiech, to się po prostu cieszcie, że dostaliście to, co chcieliście. Więc wszystkim właśnie serdecznie wesołych świąt.
Wesołych świąt! Może kiedyś sobie może coś o nowym roku. Jak uda nam się, to, to zobaczycie.
No na pewno.
Wesołych świąt!
Uhu.
No weź, do powiedzieć energii, dawaj energii!
Nie mogę krzyczeć.
A, sorry. Dziękowaniowe życzenia ode mnie, Ciaska.
Miłosz, lepiej nie szalej.
No dobra.